Pewnie.
Kurwa, kod zero!
Napierdalam!
dziesięć, dziewięć, sześćdziesiąt?
dziesięć pięć, tylko...
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, kod zero.
Case Drop E U. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet sto złotych. Case Drop E U. Otwórz skrzynki za P S C, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
Przecież to na polu golfowym było lepsze, te derby.
Ty, z tego co słyszałem, to chyba wszystkie są dozwolone, więc biorę nowe auto.
Ej, dobry, dobry!
Co?
Wszyscy lecą po auto.
Ja też idę po auto. Chłop tam po... Kurwa, kto tam lata?
Nieźle.
O, pardon.
Kit.
Głupia sprawa. Nic nie widziałem. Zgromadziliśmy się tutaj wokół Olivii Brown i Juana Pablo Pisikieli, którzy dzisiaj chcą zawrzeć sakrament związ związka małżeńskiego. W tym ważnym dla nich momencie życia otoczmy ich naszą miłością i naszymi modlitwami.
Jak Czy co? Czy jak będzie ją całował?
Razem z nim będziemy słuchać Słowa Bożego i uczestniczyć w ofierze
Nie no, strzelić,
Zamknij się tam, debilu jebany z tyłu!
Prosząc o obfite błogosławieństwo dla młodej pary.
Co jest, Leila?
Witam, tu automatyczna sekretarka przekierowywująca telefon Leili do kogo tylko zechce. Prosiłaby przekazać, że ładnie pan wygląda. Do widzenia.
Dobra, młodzież, i co będziemy tutaj stali, patrzyli się, jak nasza kolejka nie działa, jak wrony srają na głowy wszystkich obywateli, którzy...
Myślę, że tutaj nie latają wrony.
Bo to jest takie...
Chociaż w sumie...
Nie latają tu wrony, wiesz, bo to jest takie zadupie, że w nocy mgła krowy dusi tutaj nawet, więc trzeba uważać.
Weź go, odłożysz do garażu. Ej, mała, daj się przejechać na kie... E!
Napisałem wierszyk dla wujki ciocia. Cioci, przepraszam. Ojejku. No dobra, to y, chciałbym go właśnie wyrecytować. Wczoraj ledwie się znali, dziś ślub będą brali. Musiałem im wskazać do siebie drogę, a ja poza tym wierszem już bardziej nie pomogę. Bo kochają się mocno, mimo niewielkich różnic w poglądach, to znając wujaszka, co noc skakane jest po kątach. W związku Tym miłość widać na odległość. Razem osiągnęli w niej już prawie wszystko, a to, czego im jeszcze brakuje, to dziecko. To małe maleństwo, które będę szkolił na poważnego biznesmena, lovelasa, driftera, co panienki chętnie sponiewiera. I dobra, przestanę już tak poważnie gadać, chyba nie myśleliście, że będę tak smęcił ciągle, tak na poważnie i mądrze. To nie ja, to nie w moim stylu. Czas zabawy nadszedł, walenia nafty, zobaczymy, kto odpadnie ostatni. Wujo Pisikela to dobry driver, podrywacz może niezbyt. Gdyby nie ja, choć to nieskromne, nie byłoby okazji, by mówić ten wierszyk. Każdy wie, że wujo lubi się dobrze bawić, pod wpływem dziwne kazania mi prawić, a biedna ciocia musi go ogarniać, o jego zdrowiu się, o jego zdrowie się ciągle zamartwiać. Bo jak sobie wypije, to jest niezniszczalny, ale tylko przez chwilę. Ne, mocarny jest wtedy, ale łatwo się potyka. Ostatnio zemdlał, uderzając o krawędź chodnika. Ale się zestresowałem. On myślał, że to była poduszka i właśnie kładzie się do swojego łóżka. Doszło do tego wszystkiego pod koniec weekendu driftowego. Ciocia Oliwia, ciocia kochana, zawsze pomaga w razie przypału, gdy mama jest zła, zawsze z nią porozmawia. Bym w domu nie miał długiego szlabanu, zawsze pomoże w potrzebie, jeśli trzeba. To tak, że nikt o tym nie wie. Śliczna ciocia urodą oczaruje niejednego, a głos jej podnosi drągala wujka Pisiego. Nieźle, nieźle. Od teraz już nie jednostki, a para. Już nie Żułan i Oliwia, a państwo Pisikela, a niedługo może i mały Pisikela się pojawi i cały świat wywróci do góry nogami. Kończąc już te ckliwe wywody, szczęścia chciałem życzyć państwu młodym, radości z życia i z tego, że dzięki mnie macie siebie nawzajem, pomyślności i wielu założonych flaków z kaszanek, bo jak raz zapomnisz wuja, to może się pojawić mały Brianek. To wszystko.
Brawo! Brawo. Dziękujemy, Archie.
Ciekawe, jakbyś tu przeskoczył, nie? Czy byś spadł na dół?
No mogę sprawdzić.
Ja sprawdzam.
Na ratunek. Ale zajebał!
O kurwa, bo ty to jutro masz.
O.
Ty, co ty tak spoglądasz na prawo, na lewo i no nie na szefuncia?
Bo szefu żonaty, nie? Będzie jutro.
No to co? Jeszcze dzisiaj nie ma.
Ale wolę nie oglądać tego, co mam w spodnie.
No, środzyny.
Ojej!
No, środzyny.
Szef, trzymaj giwerę przy sobie, proszę.
Nie mogę. Nie mogę, Vanessa, bo mi się o kolano odbija.
Pozamykaj wszystko, żebyś nie urwał głośników.
Nie no co ty, patrz jak się lansuje.
Ale genialne.
Hydrauliką poszpanuj. No i wszystko.
No i...
No i będzie skakane pisi.
Jak szkoda, żeby nie było widać, nie?
Jeszcze malucha przez...
Głupio wyszło.
Czemu mam takie ten...
Czemu?
Skakanie, skakanie. Żeby się małżonka nie krztusiła.
Czemu? O nie, dziadek! Nie! Myślę dziś znów tylko o niej, jej słodki głos. Nie da się go zapomnieć. Myślę dziś znów tylko o niej i łapy precz.
Ja nie znam tekstu.
Bo cię odpierdolę. Myślę dziś znów tylko o niej, jej słodki głos.
Ale ma, ma ładny głos.
Nie da się go zapomnieć. Myślę dziś znów.
A dla pani na tej ciężkiej sytuacji mam wino, rocznik tysiąc siedemset dwudziesty drugi, Chateau d'Aranjou, francuskie, jedno z lepszych.
Chateau d'Aranjou.
Najlepiej zostawić no, na wyjątkową okazję. Dzisiaj wieczór proponuję. O, takie dobre, że sami jebnąłem sobie, kurwa. Ale no, zajebiście. No. Wasze zdrowie! Niech żyją nam! A, do dna!
O Jezu,
Butelkę można zebrać.
No i wszystko!
Sto lat, sto lat!
Weź pisikele na pamiątkę.
Ja nie wierzę po prostu.
Ja nie, miałem dwie, miałem dwie, panienka ma. Bawimy się!
Przyjaciółko moja kochana. Teściowa moja kochana, mamusiu.
O, mamusiu. Mm, jestem twoją mamuśką.
Mamusiu. No jesteś jakby...
Nieźle, nieźle, nieźle.
No, słucham cię.
Zaczyna być interesująco.
Córciu, byłaś niegrzeczna?
No.
Hello?
Tak, tak, ma mama, mama zamówiła wibrator.
Co? Co?
No kurier przyniósł dzisiaj na komendę, zapłaciłem.
A A ty poczekaj, bo ja tu potrzebuję ważną rzecz zrobić, a ty się...
A. Nie, bo byłaś niegrzeczna.
No to nie jest mój wibrator.
Jeszcze raz tą samą komendę.
No.
Po kliniki się kręćcie.
Dobra. Co jest kurwa? Ja pierdolę.
Co widać? O. Co ty żeś sobie zrobił? O nie, ta ręka jest w złym miejscu. Jakiego focha zajebał, odwrócił się w drugą stronę i chuj.
Rura... Kurwa! Ja pierdolę. <laughs> Nie, no kurwa. Własny samochód mnie kurwa potrącił, no to jest kurwa paranoja do chuja, no halo.
Musi się pan z panem Krycholdem podzielić.
Na spokojnie, na spokojnie.
A to proszę pana, to jest dowody.
Oj, Oj, a dowody, do, o Jezu, o Jezu, o Jezus, Jezus, Jezus.
Tutaj jeszcze.
Jezus, Jezus. Dobre, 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 dobre. dobre.
A miły chłopak.
Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
A dziękuję, dziękuję.
Mogę nagrać vloga z tego, panie Mills?
Dobre, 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 dobre.
Dobre, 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 dobre.
Dobre, dobre, dobre.
Dobre, dobre, dobre.
Kody, błędy, prochy, długich nocy, łapie, jąza, dupę, włosy, szarpie, czule, nie mam dosyć. Wypij, dosyć, trochę, kody, błędy, prochy, długich nocy, łapie, jąza, dupę, włosy, szarpie, czule, nie mam dosyć. Nie mam czasu na te brednie, mam tylko pięć miejsc, może muszę kupić lepsze. Dawaj sześć, zero, klasę.
A A umie pan tak jak Indianie?
Ja pierdzielę.
Idę albo nie idę, idę, nie idę, idę, nie idę. Idę, nie idę, idę, nie idę, idę, nie idę. Idę, nie idę, idę, nie idę, idę, nie idę. O Jezu.
Wuja, wszystko w porządku?
Stopnia nie zauważyłem. Ach.
Bawić się ze mną późną nocą, nawet przed komendą. Opa! Lecimy! Wakacyjna miłość, dwa K dziewiętnaście. Panie proszą panów, albo panowie panów, zależy jaki to lubi. Wszyscy do tańca. I dla tych mniej ruchliwych kelnerzy zaraz posypią kreseczki, także zapraszamy do drink
O! Ja pierdolę.
Księżulku, po kreseczkę się ustawiaj.
Waliłem całą noc, rękami już odpada, choć bicku wielka moc, to laga nie domaga. Pora na służbę iść, przestępców łapać ranem, lecz fotel znowu mam od mojej ukochanej. Więc wracam, więc wracam, więc wracam na komendę, choć nie mam siły w ręku, to się zabawiać będę. Telefon, telefon, telefon dzwoni mi, to chudy byk i zwolnieniem grozi mi. By tak chciała być tu ze mną, jeździć ardiolką, bawić się syreną. Ona by tak chciała bawić się ze mną, późną nocą.